Wpadłem na taki pomysł, że <clears throat> dzisiaj skoczymy na Pikes Peak, czyli wjedziemy tym oto samochodem na 14-tysięcznik, czyli na 14 tysięcy feetów, czyli to jest 4300 metrów. Żeby zadanie było trudniejsze, pojedziemy takim oto dżonkiem, takim grasikiem, którym już w sumie trochę gór przejechałem, ale zobaczymy, jak to dzisiaj się skończy. Pogoda ma być średnia, mam nadzieję, że uda się dzisiaj tam wjechać. W tym zadaniu będzie również uczestniczyć Kinga. Nie wiem, czy dużo ją pokażę, czy nie, to jest moja znajoma. Przyleciała właśnie z San Diego, a pochodzi z tego samego województwa co ja. Nawet kiedyś pracowaliśmy w tym samym hotelu. Tak więc oto tym autem wybieramy się w podróż na ponad 4000 metrów. Jeżeli chodzi o techniczną stronę tego pojazdu, to ostatnio olej wymieniałem, chociaż teraz jeszcze sprawdzę, czy jest wszystko ok. I ma bardzo mały silnik, chyba 1.2 i zobaczymy, czy to w ogóle wjedzie pod górę. To jest ta presja. Wjechać pod górę to jest jedno, ale żeby zjechać, to jest zupełnie inne wyzwanie. Hamulce w miarę są ok, więc powinno być dobrze, ale wszystko to powinno. W Kolorado są trzy 14-tysięczniki, na które można wjechać samochodem. Jeden z nich chyba wam pokazywałem, jak byłem z moją mamą i z jej mężem na wycieczce Mount Evans. No i teraz czekamy już w kolejce, aby wjechać na te 14 tysięcy. Na ten moment auto już ma problem z podjeżdżaniem tutaj. Na dwójce jedziemy. Potwierdzasz?
Tak, potwierdzam.
Tak, potwierdzam. Auto generalnie już teraz ciężko idzie, a jeszcze się schody nie zaczęły. GPS pokazuje. Proszę bardzo, zobaczcie. 54 minuty, 18 mil. Czyli będziemy jechać prawie godzinę przez jakieś niecałe 30 km. No, będzie naprawdę ciekawie. Dostaliśmy informację, że należy przed wjazdem wyłączyć klimatyzację po to, aby się silnik nie przegrzał, a mieć co najmniej pół baku paliwa. I powiem wam, że to auto ledwo na dwójce jedzie. Zobacz tutaj, mamy taką prędkość i teraz jestem na drugim biegu co dopiero. I już mamy problemy wjazdowe. Cała podróż, myślę, zajmie około 3 godzin. Ale jedziemy! Ciekawe, co było trudniejsze, wleźć tam na pieszo, czy wjechać tym autem.
Zobaczcie, a muszę zmienić bieg. Zobaczcie, jak tutaj się stromo zrobiło. To jeszcze przyciemnimy obraz. O, teraz widać. Mega stromo, nie wiem, jak to dobrze w kamerze widać. No i tak u góry śnieg. Jedziemy jeszcze jakieś 40 minut. Zobaczcie tutaj, co jest za plecami, no. Perełka. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest śnieg. Ej. A, nie trafiłem. <laughs> Zimne?
Ciepłe.
Ciepły, ciepły śnieg.
Ciepły lód.
Trochę brudny, ale jest. Możemy ulepić bałwana latem. Lepiłaś kiedyś?
No, ulepmy.
Dobra, lepimy. W połowie drogi zapytano nas, czy mamy maseczki. Mamy maseczki. Jesteśmy już, jak widzicie, niemalże na szczycie, czyli 4000 metrów mamy odhaczone. I tutaj musimy wsiąść w busy, ponieważ dalej autem już nie wjedziemy, ponieważ są tam prowadzone prace budowlane. Tak nam powiedziano. No i teraz przesiądziemy się zaraz na busa. Maseczka obowiązkowa, swetr, bo tutaj się robi naprawdę bardzo, bardzo chłodno. Kamera GoPro. Okulary się przydadzą. Dzisiaj pełen sprzęt. Szkoda, że tu dronem latać nie można, bo byłoby naprawdę, naprawdę przepięknie.
Stoimy jeszcze w kolejce, jeszcze chwilę postoimy, ale mamy przekąski. Widać przekąskę? Widać, pewnie, że widać. Są przekąski.
Co byś głodny, nie wiem.
Do auta, do busów, które wożą na górę, wchodzą zaledwie 4 osoby, czyli teoretycznie mogłoby wejść tam około 10, mam wrażenie, no ale wpuszczają 4, ponieważ muszą zachować dystans. Te busiki wyglądają tak, za moimi plecami widać. A przed nami jest około 40 osób, tak więc 10 busów co najmniej musi przejechać, żebyśmy przesunęli się do przodu. Mam nadzieję, że widok jest tego wart.
Not sure I need my sunglasses anymore.
Wsadzili nas w 5 osób, z racji tego, że to była jedna rodzina, my jesteśmy drugą. I tu sobie siedzimy.
Ja jak dama oczywiście.
Pełna wdzięku i elegancji. Jak zawsze, Kinga G. Łęknica.
Pozdrawiam. No nie musisz mówić skąd jest. Nie musisz zdradzać tych tajemnic.
No i teraz już mają cię na miary.
Potem moi fani będą mnie śledzić, więc.
A ta, na pewno. Idziemy na punkt widokowy, tu jest niestety bardzo duża kolejka. No niestety. Ciekawe, że cokolwiek będzie widać, nic nie widać. Tutaj budują jakiś, nie wiem, hostel, jakiś restaurację, nie wiem, jakiś duży budynek tu budują, zaraz się dowiemy, co to jest. Ciężka praca na pewno tych panów tutaj na budowie. Na takiej wysokości pracować, to człowiek po 5 minutach już płuca może wypluć. Masakra. No i trochę zimno.
Ja głupi myślałem, że to będzie punkt widokowy ładny, a tu sklep z pamiątkami. <laughs> Oczywiście, oczywiście, w najwyższym punkcie, w najmniej dostępnym musi być sklep z pamiątkami. Tak się robi właśnie biznes w Ameryce. Ale dobrze, przynajmniej można się tu zagrzać, kawkę jakąś kupić, coś do jedzenia, może coś ciepłego by wypadało, kurczę, bo zimno jest naprawdę. Ale zobaczymy, może to jeszcze jakiś punkt widokowy będzie, ale nie sądzę. Kupa pamiątek. Ja nic nie będę kupował, bo ja wspomnienia kolekcjonuję, nie jakieś magnesy czy blaszki. Czasem coś przywiozę, ale raczej nic nie będę kupował. Jesteśmy na 4000 metrów. Wjeżdżaliśmy godzinę autem, plus jeszcze busem 30 minut po to, by zobaczyć to. <laughs> Chmurę, mgłę i trochę śmieci budowlanych. To wszystko na szczycie 4000 metrów Pikes Peak. Dziękuję Państwu za uwagę. <laughs> Bo już więcej tutaj do oglądania pewnie nie będzie. Tak więc ten budynek, który widzieliście przez chwileczkę, który jest budowany, to będzie po prostu sklep z pamiątkami, taki centrum, a więc tak naprawdę nic więcej tutaj nie powstanie. Ja myślę, że zaraz przerwiemy ten odcinek i w kolejnym odcinku zobaczycie dalszą część podróży, bo tutaj będzie się bardzo dużo działo. Tak więc jak widzicie, w Stanach można wjechać na 4000 metrów bez żadnego problemu, w szczególności tu w Colorado. Ja bardzo dziękuję za wasz czas. Jeżeli odcinek wam się podobał, łapka w górę, subskrypcja, jak jesteście nowi, bo to jest to, na czym mi bardzo zależy. MM w podróży, dużo zdrowia. Dużo zdrowia.